No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj wyprawa wiślana, ale dla odmiany zupełnie coś nowego. Nie będę Was oprowadzał po tych starych, znanych, wiślanych miejscówkach, po których Was co roku czołgam, tylko przyjechałem na zupełnie nowy odcinek Wisły i to, żeby było zabawniej, na taki odcinek, na którym sam nigdy w życiu nie byłem. Zobaczcie, jak to pięknie tu wygląda. Piękne miejsca, już tutaj widzę bardzo fajny kutel, gdzie będziemy próbować łowić okonie. Dzisiaj jestem z delikatnym spinningiem. Delikatny spinning myślę, że jest jedną z takich lepszych opcji, jeżeli chodzi o taki zwiat spinningowy, bo to wiecie, i na drobno coś połowicie, na ścisłość jakąś większą przynętę założycie, jakaś większa ryba też, no trochę będzie z nią więcej problemu, ale też fajnie jest, tam jest takie stare, widzę, rozmyte ostrogi. Czegoś takiego akurat w tej mojej okolicy nie ma. Tutaj też jest jakaś stara, tylko jakiś czubeczek wystaje, więc spodziewam się, że tam będzie jakaś fajna, kamienista rafa, tam jest pewnie strasznie rozmyte. Później mamy jakąś normalną ostrogę, też sobie tam pójdziemy, ale zaczniemy sobie łowić tutaj. Także co, zupełnie nowe miejsca. Czy jesteśmy gotowi? Ja jestem gotowy, więc zaczynajmy tą przygodę. Za chwilę spróbuję dostać się na tamtą właśnie taką rozmytą ostrogę. Mam jakieś woblerki, wiecie, coś podklenia. Wędkę mam taką, że spokojnie sobie damy radę. Pod okonia, pod klenia, może wieczorem jakiś bolek, zobaczymy, jak tutaj to wygląda, bo mówię, to jest zupełnie nowy odcinek, więc ja kompletnie nawet nie wiem, jak tutaj jest z rybostanem. A jest to dosyć spory kawałek od mojej Wisły, że tak powiem, więc może być tu zupełnie inaczej. Zaczniemy tamtą, rozpoznawczo, najpierw mniejszą, potem większą i spróbujemy najpierw za okoniastym. Oczywiście, o, widzę, że jest bardzo dużo drobnicy. Tam jest drobnica. Tam widziałem. Fajnie. Jest rybka, widać rybkę. Zobaczymy, czy na wieczór coś się będzie spławiać, coś się będzie pokazywać. Nie jest jakoś mega głęboko, ale też powiem wam, że nie jest jakoś płytko. Dosyć twarde dno. Całkiem sympatycznie to wygląda. Bardzo leniwie tocząca się woda. Mega miejsce. Tu jest w ogóle fajne miejsce na grunt. Może i nawet na spławik. Myślę, że tutaj by utrzymał spławik. O, twardo czuję, jak tam ta czeburaszka mi puka. Są takie momenty, że jest twarde to dno. Może jakieś kamyczki leżą, jakiś żwirek, bo czuję, jak uderzam. O, siedzi. Właśnie chciałem powiedzieć, bo tam, a nie duże. Tam jest drobnica. Zawsze warto jest przynętą wjeżdżać w takie miejsca, gdzie widzicie skupiska drobnicy. Jest duże prawdopodobieństwo, że tam właśnie będą stały okonki. No ten akurat niewielki, ale uderzył. Pierwszy.
O, siedzi. Ładne branko. Łokonek. Oj, to taki... O Jezu. Zabawowy już. No, płyń. Siedzi. Ale ładnie. Znaczy, okoń nie jest może za ładny. Znaczy, nie wiem, czy to jest okoń. Okoń. O, fajny. Taki, jak na Wisłę, nie? Ale branie piękne, powiem wam. O. Idziemy dalej, zbadamy kolejne miejscówki. Tu jeszcze wrócimy. Mega mi się to miejsce podoba. Tam w pewnym momencie jest takie przegłębienie. Mam ze sobą deepera jak zwykle, więc jak zrobimy sobie przerwę, to sobie zrobię tutaj dwa rzuty, bo jestem ciekawy, jak ten kutel wygląda. Bo mówię, to jest taka sytuacja, z którą ja mam rzadko do czynienia, że mamy powyżej rozmytą, przerwaną główkę, długą zresztą, i na dole to samo, i ten kutel pomiędzy. Więc chciałbym go sobie dokładnie zbadać, bo może przyjadę tutaj jeszcze kiedyś. Więc jak jesteście ciekawi, jak ta woda tu wygląda, co się dzieje pod wodą, to oczywiście zostańcie ze mną, a tymczasem idziemy tam właśnie pod tą rozmytą ostrogę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Czy tam w ogóle da się dojść, bo ja tu nie znam dojść. Tam widzę, że o, tam gdzieś w krzaczorach powinno być wejście. Jest jakaś ścieżka, ale zobaczcie, taka ledwo. O, to jest właśnie to odkrywanie nowych miejsc nad Wisłą. Mnie nie namówiliście. Ktoś tam pisał, że ciągle te same miejsca pokazuje i w sumie to <laughs> miał rację. Sobie wziąłem do serca, że faktycznie trochę, kurde, korzenie zapuściłem w tych niektórych miejscówkach. O, jesteśmy, patrzcie, idealnie. Nawet nie było tak źle się dostać. Dobra, zobaczymy najpierw, co my tu mamy. Powolutku podejdę i najpierw, słuchajcie, przyjrzymy się, zobaczcie. Co my tutaj możemy zrobić? To jest ostroga, jak widzicie, wąziutka, bardzo długa. No, prawdopodobnie tam aż daleko się nie dostaniemy. To, co tutaj widzę, co możemy z tą ostrogą zrobić. Na pewno sobie będziemy tu próbowali za chwilę łowić okonie. Zobaczymy w ogóle, jak tu jest, że tak powiem, głęboko, bo tu powyżej mam jakąś dziwną łachę. Nie wiem, czy tutaj jakoś nie zasypało, nie wiem. Zobaczymy. Bardzo wolna woda. Natomiast Tu jak widzicie mamy piękny wlewik. Przepiękny wlewik. I ten wlewik koniecznie trzeba obłowić kleniowo, czyli malutkim woblerkiem albo czymś smużącym. Jest szansa, że tam będzie coś stało. Słuchajcie, ja tylko sobie jeszcze wezmę, bo tak, w pudełku mam tego małego tiny, ale nie mam, a to też mi się przyda. Nawet lepiej będzie takim czymś, bo jak właśnie w lato, słuchajcie, to na te brąby, nie? To jest typowy smużak. Ta większa, ona leci niesłychanie daleko, przez co jesteśmy w stanie bardzo daleko podać i bardzo daleko te klenie próbować wabić. Ale to będzie płynąć daleko. Tu są daleko długówki, więc nie powinno nam to przeszkadzać. O! I tą brąbą, słuchajcie, będziemy próbować obławiać. Ja mega jestem ciekawy, naprawdę. Poczekamy, aż ten statek przepłynie. A jak właśnie dla wiślanych łowców czy rzecznych, jak nie wiecie, jak czytać znaki, boje, znaki, które są na brzegu, to jak poznać, gdzie jest główny nurt, gdzie jest główne koryto rzeki? No najlepiej właśnie jak płynie statek, to patrzcie, którędy on płynie, bo on płynie zawsze korytem. No nie będzie płynął tam, gdzie jest łacha, tylko będzie płynął tam, gdzie jest główne koryto. Dobra, plecak tu zostawiam, biorę sam podbierak i idziemy. Dobra, jest tu takie miejsce po bobrach. Nawet fajnie, bo mamy trochę takiej trawki, trochę nas maskuje. Dobra, brąba. To jest wobler smużący, dalekolotny, który sobie będzie imitował jakiegoś żuka. Rzucamy sobie cyk, patrzcie jak daleko leci. O. I powolutku go sobie ściągam i wprowadzam na napływ. W nadziei, że kleń mi go zbierze, nie? Jeżeli tam jakiś stoi. O. Poczekam aż... O, trochę wpłynął, dobra. I lecimy. Tu już musimy trochę szybciej, bo to nam będzie ściągało, nie? Bo tam woda przyspiesza. Nic się nie zadziało. Możemy jeszcze dalej rzucić. Widzicie, ten wobler nam to umożliwia, on naprawdę daleko leci. O, super. I wjeżdżamy w lewik. Nie, pusto tam jest. Pusto, pusto. Jakby coś stało, to już by zebrało. No to sobie jeszcze rzucimy tu.
No ten wlew to jest po prostu marzenie, jeżeli chodzi o klenia. Raz, że piękne miejsce, dwa, że dostępne właśnie z brzegu, ale o, widzicie. Dobra, ewentualnie no takie miejsce, jeżeli nie przynosi efektu na smużaka, to sobie możemy jeszcze jakiegoś mikruska założyć i troszeczkę pod powierzchnią pojechać. Nie wiem, jak tam będzie z zaczepami, ale raczej przy tego typu łowieniu i kuszeniu kleni z takich miejsc używamy woblerów płytko schodzących, więc użyję sobie oczywiście tego tiny i tym jeszcze spróbujemy z 3 razy przeprowadzić. Jak się nic nie zadzieje, to będziemy już mucić za okoniem. Dlaczego najpierw klenia? Bo to jest płochliwa ryba. Wiecie, okonie to jak one tu są, to sobie tu będą stać. Jakbym zaczął łowić okonie, coś tutaj, nie wiem, bym złowił, będę stał, im dłużej będę stał, będę rzucał, machał. No mogę tego klenia sobie spłoszyć. Więc najpierw zabieramy się właśnie za ryby, które są płochliwe. Bardziej. Trochę za bardzo tam w ten wlew wrzuciłem. Oczywiście tam kleniowi na łeb czasami można podać, bo on czasami jest tak, że się rzuca mikrusa, on wpada i kleń od razu zbiera, jak stoi. Siedzi. O, ładniejszy. Że to szczupak będzie znowu. No, to zaraz mi przegryzie. O, ładny, ładny. No, założyłem większą tantę, nie? Oczywiście. O, to będzie szczupak. O, a jak okoń to ładny. O, szczupak, szczupaczek. Dobra, ale jest szansa, że mi nie przegryzie, bo tak ma. Tak jest zapięty, że... Gdzie ja mam podbierak? Podprowadzę cię tam, chłopaku, czy nie? No chodź, chodź.
Dobra. Chyba sobie damy radę z nim tu. O. Mam luźniutko hamulec. Wiecie, nie chcę mu tutaj. On jest na fluorokarbonie. No niech on sobie chwilę pochodzi. Mniej więcej. No, 60-taczek. 60-taczek taki. Taki 60-taczek na kijek do 11 gram. Zobaczcie, fajny, nie? Jak na pierwszy raz tutaj. No nie jest to metrówka, no. Ale i tak fajnie, no delikatny zestaw, super. No. Dobra, poszedł. O własnych siłach, ale to, kto to wie, co to z tego będzie. No dobra, słuchajcie. No tak jak mówię, no nie jest to metrówka, ale to nic. Ja się cieszę, bo się chociaż coś tam fajniejszego udało wydłubać. Nie coś, co graniczyło z wymiarem ochronnym, tylko chociaż trochę większe. A ten dołek sobie jeszcze zaraz obłowimy i zmykamy tam, bo tam mi się bardziej podobało. Najpierw weźmiemy sobie echosondę i zobaczymy sobie tam ten blacik między ostrogami. No coś mnie kusi, kurde, żeby tam ze spławikiem przyjechać albo z gruntem. A też tam są fajne przelewy, tam widziałem parę ataków, chyba bolka jakiegoś małego. Spróbujemy się do niego dobrać. No i do wieczorka zobaczymy, co się będzie działo. Na razie okonie przy tych ostrogach lipa, powiem wam. Nie wiem, co jest. Normalnie fajnie wszystko wygląda, rybka jest, a nie ma tych okoni. Słuchajcie, pytaliście w ostatnim filmie, w jednym z ostatnich filmów, co to za kijek, bo już go miałem nad wodą. Dzisiaj też go mam. To jest kij 2,13 od 3 do 11. SG6 Revenge. To są nowe wędki Savage Gear. W korku, bardzo fajne. Kilka tam modeli mam, więc sobie będę w tym roku też sprawdzał. W koreczku, elegancki, bardzo fajny, wygodny, bardzo taki, jak ja to mówię, elektryczny. Bardzo fajnie na nim wszystko czuć. O, odpowiadając na wasze pytanie. No i jak widzicie, coś tam nawet nie pęka, jak się coś na niego holuje. Duża zaleta. No a szczupak stał tutaj na tym spadzie. No, tu jest taki basenik, tu jest trochę głębiej. I tancioszka, nie? Oczywiście taka. To szczupaczki też tancioszkę lubią. Dobra, próbujmy jeszcze parę razy. Czy coś tu stoi? Jak nic, to lecimy dalej.
O, widzicie, jeszcze leci. 3 gramy jeszcze lecą. O, dopiero spadło. Jest już. A mały. Mały okonek. Bryloczek będzie. No. Patrz. Ale jak całą tą tantę pożar, patrzcie. No, coś tu kurde ryba jest jakaś. Tu rzucamy. O. Znowu mały. A patrzcie tu. O, dobra, spadł, to i dobrze. Tu z tej dziurki coś kurde idzie wydłubać chociaż. O! Obcinka. Szczupak. Jeszcze jeden szczupak tam stoi. <laughs> O. Dupa. To tak jak mówiłem, wracamy do miejsca zrzutu. Zrobimy sobie skany. Obadamy to miejsce. No i co? Zaczniemy późno popołudniową wieczorną rundę po tych samych miejscach. No to czas na sponsora dzisiejszego odcinka. Całe szczęście, że taki sponsor, bo przynajmniej z przyjemnością mi się to robi. Mówiłem wam już, że na rzece można z tego korzystać, nie? Mówiłem też, że warto z tego korzystać, jak sobie badacie miejsca, jak macie jakieś swoje miejsca. No i przede wszystkim z brzegu, w zasadzie przy każdym typie łowienia. To będzie jedno właściwie przeprowadzenie. Jedno przeprowadzenie jest mi potrzebne tylko do tego, żeby zobaczyć, jak jest tam dalej głęboko, czy jest ten moment, kiedy to się wypłyca, jaka jest twardość dna mniej więcej, jak to tutaj wygląda. I tylko tyle to potrzebuję. Dobra. O właśnie. No i lecimy. Słuchajcie, 3 metry. Tam daleko. Drobna ryba w toni. 2,8. Dosyć twardo, na mułek. Kołowrotkiem skręcam, więc jakby ona mi się toczy wraz z nurtem, a ja ściągam ją. O, i tu jest właśnie to wyjście, o którym ja mówiłem. To ja właśnie czułem przy spinningu. Na 1,8. No, czyli mamy bardzo fajne takie, zobaczcie. Bardzo fajne wejście. I tu mamy 2 metry.
I tu mamy równy blat. Raczej równy, o, taki, nic się tutaj szczególnego nie dzieje. Dojeżdżamy do brzegu, lekko się wypłyca, ale nie za bardzo. 2 metry, więc spokojnie tu przystawkę mógłbym postawić. Jak najbardziej. I już blisko brzegu, zobaczcie, tu przy samym brzegu, zwróćcie uwagę, jak ja to tutaj wrzucę. O, 1,6 tutaj, dosłownie tutaj, 1,3 no. 1,6 tam jest kawałek dalej, więc tu bym zrobił 5 kroków i już by mnie nie było widać. Czyli potwierdziłem sobie za pomocą Deepera dokładnie to, co wyczułem przy spinningowaniu, czyli że bardzo daleko mamy głęboko i jest pewien moment, kiedy zaczynam wjeżdżać na to wypłycenie i bardzo równo, czyli tutaj jest bardzo szeroka, taka równa półka z bardzo taką powolną wodą. To może być miejsce, które na przykład będzie działało w nocy. To jest właśnie wolna woda, tu jest dużo rybek, dużo pożywienia, taka półeczka, nie za głęboka, no jak widzieliście niecałe 2 metry, więc to może być miejsce, w które będą wchodziły ryby właśnie w tych godzinach nocnych. Na przykład leszcze. Leszcze lubią na takie płytsze blaciki wychodzić. Jeszcze jakbym to miejsce podnęcił kilka dni, to całkiem możliwe, że fajne rybki udałoby się tu złowić. Może sobie nockę zrobię w tym roku, więc wiem już, gdzie ewentualnie taką nockę właśnie mógłbym sobie zafundować, żeby spróbować właśnie na takim płytkim blacie. Wiecie, one z tej rynny, bo tam jest rynna, one z tej rynny będą wychodziły tutaj, żeby sobie podjeść. Ale to jest też miejsce, które możemy spróbować łowić w dzień. Tyle, że na grunt próbowałbym tam dalej, w tym głębszym, a tu bliżej ewentualnie na przystawkę. Także sponsor dzisiejszego odcinka się spisał, jak zawsze. Oczywiście jak zawsze, jeżeli chcecie jakieś informacje odnośnie Deepera, zachęcam do kliknięcia linku w opisie, tam się wszystkiego dowiecie. O, siedzi. Ale daleko. O, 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 o. O, panie. O, co to będzie? O kurwa. O, o kurde. Dobra ryba.
Dobra, żeby chociaż to zobaczyć, co to jest. Szczupak nie sądzę. Myślę, że może być kleń. Czy to się nagrywa? Nagrywa. Jak szczupak, to się zdziwię. O. Dobra, zaraz chyba to zobaczymy. Co to jest? O kurde. Nie daję za wygraną. <laughs> Pięknie walczy. To jest Wisła właśnie. O, ale ładna ryba. To jest właśnie Wisła. Brzana. Nie wierzę. Ja pierdzielę. Ale ładna brzana. O Jezu. Wieczorna brzana. Dobra, teraz jak ją tutaj? Ja już dalej nie wejdę. A brzana to jest silna ryba, nie? Więc raczej trochę tutaj się z nią... Ale ładna. O, a tu jeszcze mamy to zielicho. No, to mi zaraz tutaj pójdzie. Słuchajcie, nie wiem jak to... Tu ją muszę wprowadzić. Tu i tu. Chodź tu, brzanko. O, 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 o. No tutaj chodź. Ja wiem, że tu jest zielsko. O, już prawie. O, jest! Ale kierda! Ja pierdolę. Przepraszam. O, ja pierdolę. Jest, kurw. Ja pierdolę. Pięknie. Pięknie. Mniej więcej ją tam zmierzę. Nie będziemy robić tuż układać i wiecie, zobaczcie, jakie tu są warunki. Gdzieś ty zażarła, kochanieńka. Ale ma mordę. Chcę się pospieszyć, żeby ją jeszcze mniej więcej to ona ma 65. 65. No to kurde, fajna, nie? Jest. Piękna, zobaczcie. Przecudowna. Mistrzostwo świata po prostu, ale się cieszę. Słuchajcie, łapy mi latają, cały latam. Cały latam. Ale się cieszę. A wiecie, że już prawie stąd jechałem, bo już chciałem nagrywać końcówkę, już mi się nie chciało siedzieć, ale mówię jeszcze tutaj, zaraz wam pokażę miejsce. Zobaczcie.
<laughs> Moja radość jest nieoceniona. To jest właśnie Wisła. Za to kocham Wisłę. Dziękuję ci. Lecimy z nią do wody. Ale wiecie co, jak ja ją trzymam tu za ten ogon, nie? Jak czuć ten mięsień. <laughs> Ho, ho. No. O, już zaczyna. Dobra, dobra, bo ryba musi sama chcieć. Już powolutku zyskuje siły. Dobrze, jeszcze troszkę się zreanimuj. Oddychaj, odpocznij. O! <laughs> Dobra, poszła. Się aż wystraszyłem, się nie spodziewałem. Dobra. Słuchajcie, jestem spełniony dzisiaj. Szczupak jak szczupak też już by mnie zadowolił na dzisiejszej wyprawie. Te okonie to tak słabo. Ale to, co się wydarzyło teraz, tuż przed zachodem słońca, to jest po prostu mistrzostwo świata, słuchajcie. Jestem mega zadowolony. Bardzo fajna brzana. Zaraz jeszcze tam wrócimy, jeszcze rzucimy parę razy. Bardzo fajnie walczyła, dała mi popalić. To jest to. No to sprawdziliśmy nowy odcinek rzeki. No to ogień. I zobaczcie teraz na to, nie? Tamta ta mała. Czeburaszka 3 gramy. <laughs> I ten delikatny kijek zdawałoby się do 11 gram. Świetnie poradził sobie z tą rybą. Plecioneczka 0,06. Fluorokarbon. Tu jest chyba 0,20 przywiązany, tak, bo ja na Wisłę wiążę trochę grubszy. No i po prostu sztos. A patrzcie miejsce. To pomiędzy, tak jak wam mówiłem, nie? Tam jest ta główka taka rozwalona i tu. Ja podszedłem sobie tutaj pod nią i sobie chciałem ten napływ obłowić. Trochę tam sobie smużaczkiem jechałem i tak dalej, nie? I zobaczcie, równo ciągnący. Tam jest kawałek tej główki wystaje. Tam gdzieś dalej szczyt widać. To wszystko jest mega rozwalone. Już prawie nie ma tej główki praktycznie. I tutaj taki wlewik. No i tam mniej więcej widzieliście, gdzie było branie. No mistrzostwo świata, nie? To jest po prostu... Ja już jestem, mam już zrobiony normalnie dzień, nie? No dobra, ale jeszcze po chwilę połowimy, bo wiecie co, jak słonko będzie się chować za horyzont, chciałem zobaczyć, czy jakieś bolki zaczną się pokazywać, nie? Ona chyba, wiecie, jak to jest hole, jak są emocje, kurde, tak człowiek do końca tego nie zapamiętuje, ale w tej pierwszej fazie holu to ja myślę, że to jest okoń jakiś, nie? Tak przez chwilę. On jakoś musiała tak wziąć, że ona chyba sama była zdziwiona, co się z nią dzieje, nie?
No ale zestaw wytrzymał, wszystko wytrzymało, także chociaż mieliśmy test. No mega, nie? Właśnie za to kocham Wisłę. Właśnie dlatego jak miałbym wybierać jedno łowisko, to bym wybrał Wisłę. Bo tu nigdy do końca nie wiesz, co się wydarzy. Pamiętacie, jak mówiłem na początku, nie? Delikatny spinning. Właśnie do takiego sądowania. Jak większa rybka, to też tam damy radę. No i to jest właśnie to. W zasadzie nie połowiliśmy tego, na co się głównie nastawiałem, bo głównie na okonie się nastawiałem. Tam jakieś ochłapy dostaliśmy tak naprawdę, szczupaczek, brzanka. Coś pięknego. No, słońce powoli zachodzi, także czas najwyższy się zwijać, bo tak miałem zaplanowane, że na wieczór stąd ruszam. No, mamy sprawdzony ten odcinek, zupełnie nowy odcinek Wisły i myślę po tym, co się działo, że czasami będę tutaj wracać. A tymczasem pozdrawiam gorąco, dzięki, że byliście, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych relacjach. Na razie.